Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na speed build, room build plus recenzję w końcu nowego dodatku, nowego rozszerzenia, nowego pakietu rozgrywki. Wystrój marzeń. Większość z Was już pewnie sobie kupiła, jeżeli chciała, ale wiem, że jeszcze troszeczkę z Was czeka jednak na to, co ja tam powiem na ten temat. Plus urzekło mnie, więc czemu nie? Robimy tak jak zwykle, czyli stwierdziłam, że machnę sobie najpierw pokoik. I w pokoju faktycznie jak zawsze trzymam się tylko podstawki i konkretnego dodatku. Uwierzcie, że szykuje się dużo używania tego, także polecam, jeżeli ktoś lubi budować. Czyli taka szybka na początku recenzja w pierwszej minucie. Dla osób, które nie lubią bezsensownego gadania, tak, ja uważam, że ten dodatek jest świetny. Nie wiem jak z rozgrywką, ale dla osób, które budują, meblują, urządzają, jak najbardziej na plus dwie kuchnie, sporo dekoru, fajne kolorki, do tego rozdzielenie w kuchniach tej piekarnika i płyty. Naprawdę uważam, przynajmniej ja uważam, warte. Wiadomo, tam jeszcze jest masa rzeczy, naprawdę. Można by było jeszcze więcej wcisnąć, jakby człowiek pomyślał, ale ten pakiet rozgrywki plus, można by było powiedzieć, kompaktowe wnętrza, tak to było? Bo też tutaj wyczuwam taki style i moje kochane Evergreen Harbor, czyli ekożycie. Te trio myślę, że świetnie by się sprawdziło ze sobą i stylistycznie, i też z tego, co jakby dają nam. Tak więc polecam, jeśli ktoś chce sobie zrobić zestawik, to z tymi dwiema rzeczami również polecam. Na pewno będzie to wszystko do siebie pasowało. Wracając do samego pokoju, ponieważ ten pakiet rozgrywki dodaje nam bardzo dużo gotowych pokoi, zdecydowałam się na to, że takim jakby sygnaturowym, takim czołowym pokojem uważam w tym dodatku jest właśnie ten pokój gabinet, który jest w pewnym sensie biurem architektonicznym, biurem projektowym, takim biurem dekoratorskim, gdzie zapraszamy klientów i on jest tak stworzony, że wygląda, jakbyśmy zapraszali tam klientów i oczywiście omawiali różne sprawy przy tym stole. I od razu mówię, że nie jest źle, ten podstawowy jest bardzo fajny. Aczkolwiek nie ma czegoś, czego nie da się zrobić lepiej, więc stwierdziłam, że sobie troszeczkę po swojemu się pobawię i pokażę Wam moje podejście do tego. Ogólnie miałam już przed tym odcinkiem szansę powalczyć trochę, pobawić się z tym pakietem. Robię jeden odcinek, o którym już Wam tam wcześniej gdzieś tam napominałam, że mam taki trochę poradnikowy odcinek, jeden w przygotowaniu i też tutaj akurat wyszedł ten dodatek, więc z niego skorzystałam również do tego odcinka.
Zrobiłam też jedno jeszcze takie większe, znaczy jeden większy odcinek, troszeczkę większe założenie, tylko już z użytkiem wszystkiego, nie tylko takiej podstawki i konkretnego dodatku. Aczkolwiek powiem szczerze, że bardzo dużo używam tych rzeczy. Tak jak gdzieś tam sobie pobudowuję, bo ostatnio gdzieś wracam do tego, żeby się wczuć znowu, trochę się pobawić jeszcze. Także tutaj jak najbardziej nie jest to moja pierwsza styczność, było mi przez to dużo łatwiej, odcinek nie będzie też tak długi. Postaram się takie minimum Wam zrobić, żebyście mieli co oglądać, może żebyście się zainspirowali, no przede wszystkim tak naprawdę, żebyście się zainspirowali. No i jak zwykle te odcinki są po to, żebym właśnie wyraziła swoje zdanie, które wyraziłam w pierwszej minucie. Podoba mi się. Wiem, że tam są łóżka, nie łóżka, dużo jest rzeczy ogólnie, ale przede wszystkim podoba mi się to, że są dwie oddzielne, dwie różne kuchnie. Bo kuchnie, jak gdzieś Wam kiedyś na pewno o tym powiem, są taką troszkę bolączką, można powiedzieć. Ostatnio mam wrażenie, że były mało rozwijane. I ten pakiet jest na pewno krokiem w dobrą stronę. Także ja polecam. Jeżeli ktoś mnie pyta, czy kupić, to uważam, że kupić. W pakietach, mimo że nie grałam, plasuje się albo ex aequo, albo nawet na pierwszym miejscu. Muszę jeszcze troszeczkę z nim się pobawić, zobaczyć jak często bardziej... Nie, dobra, nie muszę. Ląduje na pierwszym miejscu według mnie. I te kuchnie są dużym właśnie, dużym punktem, który sprawia, że są na pierwszym w tym momencie dla mnie. Po prostu pakiet dużo pozwala, na dużo pozwala nam. Budowlańcom budowniczym, ale i też z tego, co patrzyłam w rozgrywce, też jest fajnie. Ja sama nie grałam, przyznaję się, trochę gdzieś tam oglądałam rozgrywkę. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jakąś tam moją rozgrywkę na live'ach. Jeżeli już, to możliwe, że na live'ach jakichś, bo chcę wrócić trochę, wakacje nam idą, więc jak najbardziej w jakiś tam dzień wolny od pracy bardzo chętnie się odprężę, posiedzę z wami i pogram może właśnie. Bo to akurat pogramy, pogadamy. Myślę, że fajna opcja, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Przez różne zawirowania też rzadko znowu byłam na kanale, ale tak jak mówiłam, to jest hobby, nie poddaję się, próbuję dalej. Jest to dla mnie super odskocznia i znowu, kiedy mogłam właśnie, zakręciłam się tym dodatkiem i mogłam sobie znowu coś porobić. Takie rozluźnienie trochę przyszło u mnie, więc się na pewno pobawię jeszcze nim i coś na pewno zobaczycie jeszcze z tego. Plus kupuję nowego laptopa, ponieważ mój się spalił, więc myślę, że ten content będzie jeszcze łatwiejszy do zrobienia, bo wszystko przeniosę sobie ze stacjonarnego komputera na laptop, bo będę mogła w tym wypadku. Tamten był bardziej taki służbowy, można powiedzieć, i dużo mniej dał radę, jeżeli chodzi o rzeczy YouTube'owe.
Teraz kupuję petardę. Jak już muszę, to już stwierdziłam, że po prostu kupuję petardę i będę mogła z nim jeździć, robić cokolwiek będę chciała. I mam nadzieję, że pomoże mi to też usprawnić przede wszystkim montaż, bo montaż na stacjonarce mojej, która już jakby nie było, ma jakieś 5-6 lat, zaczyna się robić uciążliwy. No wiadomo, wszystko się starzeje. Ja się starzeję, mój komp się starzeje, mój kanał się starzeje, ale czasem można się odmłodzić i odmłodzę się nowym sprzętem, mam nadzieję przynajmniej. Cóż no, z czegoś złego lepiej zrobić coś dobrego niż narzekać. Nie powiem, kupno nowego sprzętu zawsze mnie cieszy. Jest ten taki dreszczyk nowej rzeczy. Także dajcie znać, jak Wam się pokoik podoba, w takich granatowych bardziej kolorach niż ten pastelowy, który był. Czy już macie, czy zamierzacie kupić, jak u Was, jeżeli chodzi o ranking pakietów rozgrywki, plasuje się ten dodatek. Dajcie znać a propos live'a, dajcie znać co u Was. No i co? Jak zawsze, do usłyszenia w następnym. Pa, pa!